Siemaneczko, ja jestem Agentix, no i ziomki, słuchajcie, dzisiaj mam zamiar pokazać wam, jak wyglądają ultra realistyczne milionowice, milionowice z prawdziwego życia, bo serio, te shadery robią swoją robotę, wyglądają naprawdę mega dobrze, a mam już dzisiaj przygotowane trzy różne rodzaje shaderów, które dzisiaj wam zaprezentuję na milionowicach. Myślę, że naprawdę one będą tutaj naprawdę dobrą robotę robiły, bo jak widzicie, to wygląda mega dobrze. Ja już to testowałem, jak to wygląda w taki stricte dzionek. Zaraz powinno tutaj właśnie jakoś słonko się na niebie pojawić, a wtedy te shadery po prostu wyglądają masakrycznie dobrze. Więc jeżeli chcecie się przekonać, oglądajcie do końca, bo naprawdę tu się będzie sporo działo. Do tego przypomnę wam, żebyście subskrybowali ten kanał najlepiej z dzwoneczkiem oraz od razu strzelili łapkę, to mnie bardziej motywuje do nagrywania. No i ziomki, jeszcze tylko chciałbym powiedzieć, że serio, mega to może mnie lagować czasami, jak będę przy jakimś większym obiekcie, ale uwierzcie mi, to są shadery na bardzo dobre komputery, a ja takiego aż strasznie, strasznie dobrego nie mam, więc no to nie może jakoś tak super się łączyć, ale jeżeli ktoś ma lepszy, na pewno by u niego to działało tak bardzo, bardzo dobrze, ale sam ten efekt. Zobaczyć sam ten efekt, bo no, można normalny świat zobaczyć, ale milionowic na shaderach no nikt inny niż ja praktycznie nie zobaczył. Wow, ta woda! Ej, nie wiem, czy wy to tak dobrze widzicie, ale dla mnie ta woda jest tak dobrze zrobiona, no nie, po prostu brak słów. Jak to wygląda? Dobra, już się zrobiło to, co chciałem, czyli jest dzionek, to słońce lepiej pada i teraz ta woda wygląda po prostu kozacko. Jak widzicie, ta palemka tutaj w ogóle jak wygląda, wszystko jest idealne. Tak, jeżeli ktoś miałby wątpliwości, czy to robi różnicę, no to już mogę mu samemu to pozostawić do odpowiedzi. Niech mówi, co chce. Dla mnie odpowiedź jest oczywista. What? Ale jest różnica. I nie wiem, czy wy to też tak widzicie, ale dla mnie ta różnica jest spektakularna. Ona jest tak mocna, że to aż po prostu... What? Głowa paruje mi od tego, ziomki. Słuchajcie, to wygląda zupełnie, kompletnie inaczej od tego, jak to wyglądało chwilę temu, więc tak, myślę, że już wracamy na shadery. Okej, więc tak, teraz zmieniłem trochę paczkę shaderów. Nazywają się one BSL, tamte wcześniejsze nazywają się CUDA, bo na pewno pytanka się pojawią. No i ziomki, one też wyglądają bardzo dobrze. Nie wiem nawet, czy nie lepiej, bo tutaj bardzo ładnie są zrobione te światła, a celowo je teraz zmieniłem, bo one naprawdę bardzo fajnie się komponują do takiej fontanny, tutaj wszystko to tak pasuje, jednak wydaje mi się, że one są takie zbyt jasne. Nie wiem, czy też macie takie wrażenie, ale to jest idealne właśnie do chodzenia po jakiejś willi. No ten obraz, on ewidentnie odstaje, to widać bardzo dobrze. Co możemy jeszcze zobaczyć? Chodźmy może tutaj, o, wyjdziemy sobie do barku, no.
No tutaj jest taki klimacik, muszę wam powiedzieć, jakbyśmy rzeczywiście w takim amerykańskim barze byli. Ej, serio, to wygląda bardzo dobrze. Więc tak, przechodzimy tu jeszcze dalej. Tylko minus ich jest taki, że bardzo dziwnie mi się chodzi. Serio, mam takie dziwne wrażenie, że jakoś dziwnie to musi wyglądać, ale nie wiem, czy tylko ja mam takie, więc cóż, ja bym teraz dla porównania jeszcze użył tych innych. Okej, moim zdaniem one, jeśli chodzi o środek, chyba nie wyglądają najlepiej. Mi to się tak zbytnio nie podoba, jest wszędzie totalnie, totalnie ciemno. Do tego ścina mnie jak chodzę i to już tak mocno, ale za to serio, wnętrze wygląda bardzo dobrze. No, to wygląda po prostu dziwnie, że jest tak mało światła. Bardzo fajne są cienie wszystkiego, to mi się podoba, ale to nie na mój komputer, to zdecydowanie. 15 FPS-ów to jest poniżej tego, co jest jeszcze akceptowalne. Więc tak, może wyjdziemy jeszcze na dwór. Wyjdziemy, <laughs> chyba bardziej się doczołgamy, bo to naprawdę tragicznie u mnie wygląda, ale na dworze one robią chyba najlepszą robotę, mi się wydaje, więc ja myślę, że ich nie będziemy za bardzo używali w dzisiejszym odcinku, bo po prostu nie jestem realnie w stanie ich używać, ale tutaj woda wygląda, nie wiem czy lepiej niż od tych pierwszych shaderów. Serio, serio, serio. Jeżeli nie mówiłem, to one nazywają się Seus, możecie sobie to wpisać i serio, powinno wam wyskoczyć. No i ziomki, jak widzicie, one naprawdę bardzo dobrze się na dworze prezentują, jednak już w cieniu wyglądają jak dla mnie po prostu zbyt ciemno, to jest już trochę przesadzone. Okej, więc te shadery chyba najgorzej prezentują się, mi się wydaje, jakby w środku, w porównaniu do tego, co jest chociaż nie, cofam to. Cofam to, one prezentują się najlepiej. Okej, to szkło robi totalnie robotę tutaj, jak widzicie. Ono wygląda bardzo dobrze, ale co mnie ciekawi, to to, jak wygląda właśnie jakiś barek. W ogóle pozdro dla donatorów tutaj. No i nie, dobra. One są po prostu może lekko za ciemne jak dla mnie. Mogłyby być bardziej jasne, ale to, jak one wyglądają, jest dla mnie chyba, no, idealnym dowodem na to, że są najlepsze z tych wszystkich, bo nie lagują za bardzo, a bardzo dobrze wyglądają. Wow, wow, to tutaj, to... O kurde, ten pokój wygląda po prostu najlepiej. Po prostu najlepiej. Zobaczmy jeszcze, jak basen wygląda. Okej, więc wbijamy na basen, hops. No nie, dobra gościu, one wygrywają. Jestem ciekaw, jak ametyst wygląda tutaj. Ametyst, no jak zwał, tak zwał, wiecie o co chodzi, tą rudę o tutaj. Więc ziomki ogółem. Pójdziemy zaraz do bardziej Milionowic, bo na razie skupiliśmy się tylko na willi. Byłem po prostu ja sam tego mega ciekawy, więc się na tym skupiłem bardziej, ale no to wygląda po prostu kozacko, więc tak, ja idę teraz bardziej do centrum Milionowic, pokażę wam lodowiec Abry, inne w ogóle tutaj takie słynne budowle, więc koniecznie oglądajcie do końca, jeżeli chcecie <laughs> zobaczyć, jak to wszystko wygląda, wow!
I jakby ja jestem naprawdę, naprawdę pod podziwem dla autora, który coś takiego jest w stanie zrobić w Minecrafcie. Ej, serio, to wygląda tak dobrze po prostu, że aż bym chciał kupić lepszy komputer. Ej, serio, to on mógłby współpracować z takimi firmami, które robią komputery, bo chyba jest warto, chyba jest warto. What? Pierwszy dom Abry tak wygląda. Ej, kurde, to wygląda dobrze. Co tu jest? Maciocha tu nie było. Okej, Agentixa również. Więc tak, lecimy dalej. Może byśmy odwiedzili willę elvisoo w więzieniu, ale pierwsze co, to chciałbym zobaczyć, jak wygląda lodowiec Abry na różnych shaderach właśnie tutaj, bo one będą naprawdę robiły tutaj robotę. Oczywiście pokażę wam jeszcze, jak to wygląda bez shaderów, żebyście mieli porównanie od razu. Więc tak, czy ja tutaj kogoś widziałem? Powiedzcie mi, że w tej minucie tu ktoś nie wszedł. Powiedzcie, że ktoś tu nie wszedł. Jeżeli... Dobra, to był Enderman, okej? Ja już się bałem, ale zobaczmy, jak wygląda walka w ogóle na shaderach, okej? Wiejemy. Ej, to wygląda bardzo, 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 bardzo dobrze. O, tu idzie koleś, okej? Hops, hops, ale to wygląda fajnie. What? W ogóle mamy bloczek dirta. Mogliśmy go sobie zachować, ale weźmy go Silk Touchem. O, gituwa. Ty gościu, może już się ucisz. Dobra, więc ja chyba zaraz polecę tutaj sobie w kimkę, bo już się robi ciemno, przynajmniej tak według tych shaderów one już powiedzieli, nie, już agent jest ciemno, więc tak, ziomki, ja myślę, że teraz jest dobra pora, żeby pokazać, jak to wygląda w ogóle bez shaderów. <laughs> Gościu, tu jest jeszcze jasno bez shaderów. Tu jest jeszcze po prostu jasno, zupełnie inaczej się te pory dnia odczuwa na shaderach. Ale to jest dosyć fajne, mi się wydaje, naprawdę. Tutaj całe milionowice. No, po prostu inaczej wyglądają w ogóle. Jak sobie po tym chodzimy, nie no gościu, ten lodowiec to jest zupełnie inny budynek teraz. To jest w sumie amnetystowiec teraz. Zaraz zobaczymy, jak wygląda hodowla tutaj akselotlów. Akselotlów, czy ja muszę się tych nazw nowych nauczyć, serio. Ale ziomki, kurde, to robi robotę totalnie, więc ja tak, polecę teraz się tutaj w kimkę. Okej, co tu pisze? Subujcie? Sub, uj? Ty, coś było subuj, zniknęło tak szybko. Ej, nie wiem, o co chodzi, ale gościu, może zrób teraz to, co tam pisało, czyli zasubuj. O, to jest dobry deal, więc tak, ja teraz przełączam shadery na te Seusy. A tak w ogóle może wam bardziej pokażę, jak tutaj wszystkie nazwy wyglądają, żeby po prostu tutaj już nie było pytań, to macie tych shaderów, których używałem, więc teraz tak, bierzemy Seus, od razu wam pokażę, jak to się <laughs> długo ładuje, to się potwornie długo laguje. O, dobra.
Ten lodowiec tu wygląda bardzo dobrze, ale ja muszę się ruszać tak bardzo, bardzo znikomo, bo ja to czuję, że mnie laguje, jak się ruszam. Naprawdę, to jest odczuwalne dla mnie i to trochę mnie tak boli, że no jednak nie mogę tego tak wam pokazać w idealnej płynności, ale serio, to robi wrażenie i to bardzo, bardzo, bardzo mocne. Wow, ta hodowla wygląda tak śmiesznie teraz. Ej, one sobie tak fajnie pływają po tej wodzie, lol. To jest bardzo fajne. Okej, teraz włączyłem te ostatnie shadery, czyli BSL i to wygląda chyba jako wnętrze. Muszę powiedzieć jedno. To wygląda bardzo dobrze. To wnętrze, no to wygląda po prostu jak idealny screenshot. Gdyby zrobić screenshota, no to wyglądałoby to po prostu bardzo ładnie. Ale no jednak no, minus jest taki, że mnie dosyć laguje na nich. Ja mógłbym oczywiście gorsze shadery zainstalować, ale to nie wyglądałoby tak realistycznie. Więc to głównie zrobiłem, żeby wam po prostu móc pokazać, jak to wszystko wygląda. Więc ziomki, mi to naprawdę się wszystko bardzo podoba. Teraz może byśmy poszli na przykład do willi Elvisoo, bo moją już widzieliśmy. To teraz pozwiedzamy sobie takie trochę inne budynki. Teraz lecimy do willi Elvisa. W ogóle nie mam słów, jak dobrze to wygląda. Te kolory są takie żywe, tak totalnie, totalnie. Widać jakby serio, to jest tak dobrze zrobione, że ja podziwiam osoby, które robią shadery. Więc tak, będziemy mieli teraz okazję zobaczyć, jak wygląda tutaj fontanna Elvisa. Myślę, że ona będzie wyglądała naprawdę ciekawie, bo no tutaj willa na razie nie jest skończona, no to tam dalej nie ma co pokazywać, ale ta fontanna wygląda ciekawie w ogóle. No tak, tak, Elvisoo musiał sobie takie coś ogarnąć. Ja też ogarnę, <laughs> okej? Żeby nie być gorszym. <laughs> Nie, no dobra, nie wiem, nie chcę mi się ogarnąć tych aksolotlów, ale takiego niebieskiego mógłbym mieć. No, mógłbym mieć, więc ziomki, serio, mi to się bardzo podoba, jak ta willa w ogóle tutaj się prezentuje. Wygląda naprawdę bardzo ładnie na tych shaderach. Zobaczmy, jak wygląda na innych. Okej, na tych moich ulubionych, czyli Kuda, one są takie, no, powiedzmy, że chyba najfajniejsze, co nie? Tak przynajmniej ja uważam. Nie wiem, jak wy, możecie napisać, na których wam się najbardziej podobało, czyli będziecie tam, jeżeli ogarniacie już, które to, które to możecie napisać. Ale serio, ta fontanna wygląda bardzo dobrze. W nich mi się bardzo podoba woda, bo wygląda jak w jakiejś Grecji, Chorwacji czy w innym tego typu kraju. Serio, to wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. No, te kolory są tutaj też bardzo takie żywe. Co serio, daje bardzo ładny klimat całych Milionowic i chyba myślę, że przetestujemy ostatnie shadery i idziemy już dalej. Okej, na tych ostatnich shaderach szczerze mi to chyba się najbardziej podoba, jeśli o ten budynek, ale co dziwne, nie wszystko mi się na nich najbardziej podoba, więc serio, tutaj ciężko oceniać. Woda jest taka No jest fajna, ale jest taka zbyt się wszystko tutaj porusza. Mi to się szczerze tak jakoś super nie podoba. No serio, jest spoko, ale mogłoby być niby lepiej. Okej. Ale chyba gorzej już się nie da. Wróciła mi płynność, mogę ruszać w ogóle myszką szybko i nie będzie lagował. Nie, to wygląda <laughs> zupełnie inaczej bez shaderów, ok? Więc tak, lecimy teraz do kolejnego budynku. Ja myślę, że teraz już zrobimy tak, że będę po prostu używał tych jednych shaderów, pokazywać już wszystko, bo serio, to mega, mega męczy, żeby je tak ciągle zmieniać, bo to sporo czasu zajmuje. Ja to oczywiście ucinam, ale no, dla mnie to jest naprawdę już męczące, tak żeby za każdym razem. Więc serio, ziomki, polecimy teraz, myślę, że odwiedzić więzienie na shaderach, więc jak widzicie, różnice będą na pewno bardzo, bardzo duże, więc zapamiętajcie sobie teraz ten obrazek, który teraz widzicie. Macie 3 sekundy. Raz, dwa, trzy. To jest Minecraft. Okej, idziemy, idziemy. Różnica jest naprawdę ogromna. Zobaczmy, jak... What, ta lawa tak fajnie wygląda? Ej, nie miałem pojęcia, aż bym się w niej wykąpał, ale nie mam akurat zbrojki chyba na deryt. A nie, mam. Ale na shaderach lepiej się nie kąpać, bo za bardzo mnie laguje. Więc tak, więzienie jest naprawdę bardzo ciemnym budynkiem, więc tutaj za dużo światła nie ma. Oczywiście z tych okienek to najwięcej chyba, ale w nocy tutaj musi być bardzo, bardzo ciemno. A też bym chciał wam pokazać, jak to wygląda w ciemnościach, więc serio, jak widzicie, w ten sposób to się prezentuje, jak jest dzionek. Jeszcze jakieś miejsca sobie oczywiście w nocce pozwiedzamy, nocny spacerek będzie, więc tak, koniecznie tutaj ziomki lecimy na dół, więc lecimy, myślę, że teraz na górę Maciocha. Ej lol, ta ścieżka, to jest coś, to jest coś. A, i tak jeśli chodzi jeszcze o ogromne różnice, to ja wam dam taką ostatnią, ostatnią do zapamiętania różnicę. Okej, widzicie tą wodę? Widzicie, jak ona tutaj wygląda? To teraz sobie policzymy do 3 z powrotem. Raz, dwa, trzy. Ale że aż taka różnica? Na wodzie jest największa. Na wodzie jest po prostu największa. Ja już tego nie komentuję, jak bardzo to się dla mnie po prostu różni od tego, jak to wygląda <laughs> z shaderami. LOL. Okej, z powrotem na shaderach, więc teraz chyba możemy w końcu udać się na górę Maciocha. Ale ta hodowla fajnie wygląda. Serio, więc tak, idziemy na górę Maciocha. Tutaj słyszałem jakiegoś małego zombiaka, więc ja tam z takimi małymi to nie wiem, nie, ja tam nie będę ich bić, ale zbrojkę załóżmy. Zobaczmy, jak wyglądam w zbrojce. Nie no, teraz wyglądam tak jak potężny zawodnik jakiś, no gościu. Teraz to... Co tu się stało?
Co tu się dzieje? Ej, jakby nie wiem, ale chyba jakiś duży remont tutaj się szykuje, bo serio, to wygląda zupełnie inaczej niż wyglądało jakiś czas temu. Więc serio, będziemy tutaj na pewno patrzeć, co tu się zmieni. Więc tak, ziomki, ja czekam, aż będzie nocka, wtedy przejdziemy się jeszcze w nockę, może pójdziemy sobie do ratusza, do szpitala, odwiedzimy takie budynki i teraz może w ogóle, wiecie co, ja bym poleciał jeszcze na szybko zobaczyć wieżowiec elvisoo. Ej, bo bez beki, zapomniałem w ogóle, że ten budynek jeszcze nie był przez nas odwiedzony, więc lecimy tam oczywiście. Hops, pod wodą musiałem. Musiałem, nie widziałem innej opcji. Moglibyśmy jeszcze szpital odwiedzić, ale w szpital to nie wiem, czy on się aż tak bardzo będzie różnił, pewnie też. Więc tak, lecimy tutaj. Wow! Ten widok, nie wiem, dla mnie to robi takie fajne wrażenie, jak się wchodzi w takie miejsca, które się zna z zupełnie innego wyglądu. Więc tak, ja bym chciał polecieć na pewno na samą samiutką górę i zobaczyć, jaki jest widok właśnie z tamtego najwyższego miejsca. Ej, ja chciałem zrobić cięcie jak płynę, ale uznałem, że to sensu nie ma, to zbyt fajnie wygląda, żeby to ucinać, jak płyniemy jeszcze w tej fajnej, takiej krystalicznie normalnie czystej wodzie. Lol, jeszcze ten cień, jaki rzuca ten Agentix tam. Gościu, to wygląda tak fajnie, kurde, ej, niech to się nie kończy, to niech się nie kończy, niech nie wpływam tam na sam szczyt, bo gościu po prostu, no po prostu nie mogę z tego. What, tutaj widok z balkonu na dół tego, tu mój wieżowiec powstający, tu willa Agentixa, nie no gościu, naprawdę dobrze to wygląda, ale bardzo jestem ciekawy jeszcze nocki, wtedy porównamy sobie wszystkie shadery, więc tak, ja wbijam na górę i już wam nie przedłużam. Miałem nie przedłużać, ale bardzo byłem ciekawy, jakby wyglądał portal, więc tutaj jak ktoś był ciekawy, jakby wyglądał, to ma właśnie teraz odpowiedź, więc serio, to jest portalik elegancki, coś popsułem, idę do góry i lecę na sam szczyt. Ej, powiem wam, co teraz właśnie ogarnąłem, że płynąc jest taki bardzo dziwny dźwięk. Nie ma go w oryginale w Minecrafcie, więc jest też dźwięk taki fajny. Ale serio, to jest kozackie, lol. I to wygląda, jakbyśmy rzeczywiście w nocy byli na górze jakiegoś apartamentowca, z którego nic nie widać praktycznie. Ej, to jest fajne, to jest fajne. Tam jakąś lawę widać, tu jakiś cień, a tutaj sobie siedzimy w jakimś konkretnym takim miejscu. No gościu, powiem, że to dobrze wygląda, tylko problem jest taki, że ja bym bardzo chciał zejść na dół, a nie za bardzo wiem, gdzie mam celować. Chyba jakoś o tutaj, więc ziomki, skok za milion robimy, bo kompletnie nic nie widzę, mam nadzieję, że nie zginę.
To jest woda, to są lilie, okej, trafię w... Wow, jakąś kratkę od tego, ale powiem wam, że naprawdę jest bardzo, bardzo fajny widok w nocy. Ej, to też bardzo dobrze wygląda, więc idziemy na taki spacer nocny po Milionowicach. Zobaczymy, co tutaj właściwie możemy znaleźć w nocy, jak to wygląda. Dla mnie najfajniej wyglądają te wszystkie budynki w nocy, bo one zwykle są oświetlone jakoś bardziej przy oknach, przez co to daje taki wygląd, jakby rzeczywiście ktoś tutaj mieszkał i te okienko sobie po prostu, o, światełko zostawił, jakby tu każdy w ogóle nie spał przez całą noc. Ci mieszkańcy Milionowic to jacyś ten imprezowicze normalnie, więc serio, oni tutaj przez noc nie śpią, wszystko zapalone, w ogóle to złoto, a, już myślałem, że złoto się świeci, bo wtedy to by to wybuchnęło po prostu mój mózg totalnie. Więc tak, wchodzimy tutaj i co chciałbym zrobić, to włączyć teraz inne shadery. Okej, shadery Seus, czyli te najciemniejsze, wydaje mi się, że wyglądają najgorzej, bo po prostu widać tylko to, co jest tak dobrze oświetlone. Wygląda to bardzo ładnie, no ten widok na przykład tutaj, takie zdjęcie zrobić, no wygląda ładnie. Ale to, co nieoświetlone, to już gorzej wygląda. O kurde, proszę wczytaj się, Willo, proszę. What? Ale ona dobrze wygląda, jak jest właśnie takie zdjęcie. To wygląda naprawdę bardzo fajnie. Tam wygląda, jakby w jednym pokoju sobie ktoś teraz był, w innych nie, bo już śpimy. Tutaj ten wieżowiec identycznie, tutaj ktoś nie śpi, tu śpi. To wygląda bardzo realistycznie, ale jednak to jest Minecraft. Mogłoby być trochę mniej realistycznie, a po prostu przyjemniej tak dla gracza. Okej, więc te ostatnie shadery moim zdaniem wyglądają chyba tak najbardziej, najbardziej przyjemnie dla oka. Serio, z tych wszystkich one nockę wygrywają totalnie. No i chyba sami to musicie się zgodzić, że to wygląda po prostu bardzo dobrze w nocy. Ten niebo w ogóle tutaj wszystko idealnie tak pasuje, jakby rzeczywiście była jakaś noc. Tam co jest? Nie wiem, pali się niebo. Więc serio, to dla mnie wygląda po prostu bardzo przyjemnie, jeśli chodzi tak dla oka. No trochę bardzo to mnie laguje, ale da się przeżyć. Ten zombiak wydał światło. No, brak komentarza, jak to fajnie wszystko się prezentuje, więc ziomki, ja myślę, że takim przyjemnym widokiem, a tutaj na domek starej Abry, będziemy kończyli ten odcinek, więc serio, co chciałbym powiedzieć to to, żebyście w ogóle nie zapomnieli teraz po prostu zasubskrybować tego kanału, jeżeli chcecie więcej takich ciekawych filmików. Serio, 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 byłoby to mega, mega śmieszne, gdyby każdy zostawił suba. No i gościu, jak jest śmieszne, to chyba <laughs> warto zrobić, bo śmiesznie będzie, jak zasubskrybujesz. Serio, serio, jak nie zasubskrybujesz, to nie będzie śmieszne. Więc ziomek, zasubskrybuj koniecznie. Jak widzisz Agentixa w świecącej się zbroi w nocy, to lepiej uciekaj, bo No nie wiadomo, czy to jest Agentix, czy to kosmita. No nie wiem, więc ziomek, serio, koniecznie teraz subuj, jeszcze raz przypominam, byłoby mi mega miło. No i cóż, na tym filmiku myślę, że na tyle. Nie wiem, czy zagramy może jeszcze na Bedwarsach w ogóle na shaderach, bo to byłoby też, myślę, że dosyć ciekawe, więc też możecie wpaść na Agentix Games, mój drugi kanał, bo niedługo tam wlatują nowe filmiki, będą wlatywać już na bieżąco codziennie, więc serio, na tym filmiku ja myślę, że już serio, już się wystarczająco dużo nagadałem. Wow, wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia na następnym filmiku.